Są miejscowe, żeby bazę zrobić. Chłopcy na przykład na drzewie zbudował.
O, widzę Herę. Blisko jesteś.
Zetniesz mu to drzewo i bazy nie będziemy. O, jest na bazie chłop, biega sobie.
Umarłeś?
Nie, żyje.
A jeszcze... O, widzę typa! Schowałem się. Ci biegnie.
Pogadamy z nim, może nas nie zabije od razu. O, słyszę go, to jest ten ziomal, co ze mną gadał.
Ty? Może to ty? Murzyn? Murzyn to ty?
A to ja się.
Gdzie jesteś, kurwa? Za murem, tak?
Biegam po bazie. O, elo. Pa, tutaj mój kumpel się.
Ty! A tutaj jakiś... O, tu też jakiś...
Ej, ja kolega, spokojnie. Nie strzelaj, nie strzelaj.
A, nie, my mamy jakiś taki broń, nie?
Ja nie mam broni w ogóle.
Jakiego digla masz
Chcesz go? Czekaj.
O kurde, dzięki.
Masz taki pistolet, o.
Jesteś pewien?
No, pistolet. No, ja mam nóż, dobra? Ja mam nóż.
Dobra.
Będę nożowy wszystko. Ja nie wiem, czy coś jest na górze, znaczy na wieżach, ale chyba nie.
No kozakiem jest.
Czekaj, bo on coś mówi.
Czek wejdę.
Coś to wiesz, ach, może nie.
Kurwa.
Ale full auto wali.
Chuj, zajebałem. Kurwa teraz, kurwa teraz. Kurwa!
Tego to.
To kurwa strzelił. O to chuj.
Pomóc ci? O, poradziłeś sobie.
Chodź bydlak. Zajebałem. O, jeszcze kolejny.
Pa, dawaj, dawaj go.
Kurwa. Dobra,
Ten przybiegł z
Chcesz?
zajebałem.
nożem do masła, kurde.
A ty masz już, masz.
A, mam cię, kurwa.
Co mówisz?
Idę na kolejną wieżę jakby to.
Nie, bo znalazłem milion noży mam ogólnie.
Pyk, pyk.
Tutaj jakieś tam.
Biega, coś gada w ogóle.
Pa, pa.
Ło, ło, ło!
Kurwa.
Ul dupu.
Co to jest?
Nie wiem.
Strzelają do mnie.
Do ciebie?
Typy.
Gdzie, gdzie?
Strzelają do mnie, kurwa. Gdzieś chuj wie skąd, gdzieś... Kurwa, nawet nie widzę teraz.
Dobra. Będą widzieć.
Tam. Kurwa. I za mną chodzi. A, to ty.
A to ja.
No?
<laughs> Ja. A tu, a tu jo.
Ty kurwa. O ty chamie. O.
<laughs> Co on robi?
Kurwa mać. Strzelają.
<laughs>
Ej, gdzie on jest? Drugi.
Tutaj jest, tutaj. Pa, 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 w prawo.
Ła, ła, ła.
Raz, dwa, trzech tam jest.
O! Ej, item jakiś.
Masz tu grabie.
Ręce do góry, ręce do góry.
O skurwysyn.
O, co to za mumia jest?
Mówisz, chodźmy do miasta.
<laughs>
O, jest w mieście, jest... Ma piłę tylko. To chodź, dam ci moją broń, tylko zabijesz.
No co jako to nie mam strzelać?
No masz.
Dobra, chodź.
No nie zabijemy go tak.
Jesteś lepszy.
Dobra.
O, jest tam, widzę go.
Biegnę po niego.
Za pierwszym budynkiem albo
Samemu.
Gdzie on jest?
za drugim. Młotek.
Widzę, widzę, widzę. Pa, schował się.
Dobra.
Parę ręce do góry podniósł. Nie strzelajcie, nie strzelajcie.
Strzelaj, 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 strzelaj.
Nie.
Ta młota, młota.
Oj.
Skurwysyn, dajesz to.
<laughs> Co, zabijasz go? No dobra.
Magnata! Kites. Do tego przecież.
Mogę samochód kupić, czekajcie, kupię samochód.
Masz to. Jak kupisz samochód? <laughs> Jak kupuję samochód, pan.
Na jakie chcemy?
Byle co, Greenwooda jakiegoś.
Największy jakiś.
Potrzebuję gwoździa.
Ty biegnie chłop, jest tutaj. Biegnie taki czarny bamba.
Potrzebuję gwoździa. Pa, jaki czarnuch!
Czarna baba. Pa, kuca. Czekaj, nie, Bartek.
Nigry.
Bartek. Ręce do góry.
Dobra, idź sobie, co ty?
<laughs> Ale nakaszlałeś na niego.
Oła, dostałem ściela ktoś.
O, snajper!
No i umarłem. No chciałem kupić. Ja pierdzielę.
Dostał, dostał.
Zabiliście go? Miłosz wyłączyła cię. No rozłączyła cię Miłosz.
Aha, no nie wiem, bo ja cały czas jestem w grze.
Przeżyłem.
To Zbigniew Frydel jest. Zrobię mu screena.
Aj.
O, jestem, ty, on teraz ma moje itemy. Siema, siema.
Ale...
O!
No ale teraz mam.
Uważaj, bo on tam biega jakiś chłop ze snajperem.
Dzięki! Ej, ale jesteś spoko, ziomek.
A tam jestem.
Ale kolega.
A zabiłem go. No nie frajer.
No nie no, ziomek mi...
No siema, kurwa.
Ty, nie obrażaj. Ło!
Leciałem do miasta.
Zabił mnie typ.
To nie mój ziomek. Napisał, to nie mój ziomek.
Co to mój ex? Ty, jak się ukrył?
<laughs> No, Bartek został go.
Kurwa. Jak uciekam. Z szkoły.
Jakąś broń potrzebuję.
Ten ziomek ma nick Trzcina.
Nic tu nie ma w tym miasteczku.
Znaleźć.
I tam jest ten piraty cave, co my tam mieszkaliśmy przecież. Idziemy tam.
Weźcie, co robimy z tym typem?
No siekierą chodzi sam. O, jest. Ty chodź z nami.
<laughs> Co?
No chodź, dawaj.
Kolega, o.
Dawaj, dawaj, ho.
Będziesz naszym kumplem.
No chodź, może zbić ten drzewo.
Ja się zaczął trząść.
O, pić, pić. Pomóż nam trochę, no co ty tak trochę.
<laughs> Bić, bić.
Ale mam gnata, ja pierdzielę, eura.
Go masz?
Jaki gnut! <laughs> Ale gnut, ja pierdzielę, uciekam.
Pokaż.
Pa co mam?
O, pa, co ma?
Pa, ja dostałem w łeb teraz, pa, pa, pa. O kur... Nie chciałem, sorry.
O, łuk, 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 łuk. Dzięki. Nie ma miejsca.
Joink.
Leci samolot, lecimy po dropa może.
O, leci, pa.
Lecimy po drop.
A nie.
Pa, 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 leci, leci, leci.
Co to jest w ogóle?
I strzela ktoś.
O, strzela, strzela!
Tam o, jakaś strzelanina, idziemy tam.
O, się nakurwiają.
Nie, ty kurde. I
Ło.
O kurwa,
strzela, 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 uwaga.
No, blisko.
mówiłem, pa, pa, pa. Od tyłu idę.
Widzisz ich?
Widzę, widzę go, widzę go.
Gdzie jest?
Dawaj, strzelaj do niego.
Pomóż mi, pomóż. Dobra, elo, umieram.
Jak
Czemu?
<laughs> Umarłem.
umierasz?
Czemu?
Co ty zrobiłeś?
No nie pomogliście mi, no co?
No jak nie pomogliście?
Dobra, lecę po dropa, el.
Dobra, ja też umieram.
O, obok jest, tylko jakiś typ, ja się z nim biję.
Dwóch samba zabił, ja pierdolę.
Nie ma. Co we?
Ole full auto jeszcze.
Ty bije się dopiero, co ty? No strzela we mnie! Jaki laus.
Nie no, Bartek, nie idźmy do miasta. Ło. Kto strzela?
Dobra, elo, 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 uciekam.
Idź inną drogą jakąś. O, zombiaki leżą, to... Widzę go, widzę go.
Cicho.
Tam jest pod sklepem. Ty, grabie mu krwawienie dadzą.
Dorzucamy się.
O, gadają coś ze sobą.
Zabij, chodź mi, chodź, chodź, chodź. Gada coś, chodź, chodź, chodź.
Dobra, wylatuję.
Jo pierdol, po elo.
Siema.
Witam, witam.
Co wy robicie?
Siema, co tam?
Jesteście pokojowi.
Ja plenty, ja plenty. Ty, co?
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Oj.
Spokojnie, spokojnie.
My tylko przechodzimy, spokojnie.
No właśnie.
Dobra, luz.
Widzisz, i tak się robi.
W razie czego ja ciebie nie... To jak już on nie może
Co?
Ty, wydaj daj coś.
Robimy trady.
No idźka coś.
Macie tutaj, ej, macie, ej.
O, kolcik.
O, mam gnata, normalnie, pa.
Już płynę.
Dzięki. Dzięki.
Dobra, to żegnamy. To cześć.
No, cześć, cześć.
Halo.
Żegnamy, miłej gry.
O, miłego dnia.
Knata mi dał.
O, jest typ.
Aj, dostałem, dobra.
Siema, siema.
Jakiś chłop tu goły biega.
Tak to się robi w małej ulicy! Uciekam, bo oni przyjdą.
Goni nas typ. No wiem.
No patrz, mnie goni, pije.
No widzę ten typ.
Ja jestem w miasteczku, bo nie mogę się zrespić koło was.
O, typ jest, typ jest, typ jest, typ jest za mną. O, przede mną jest typ.
Uciekaj.
On zabiłeś trzcinę, nie?
Bo są te typy.
Ten trzcina to nasz niber był przecież.
Ale on był przede mną.
A ja trzcinę zabiłem. Ja pierdolę. Ja trzcinę zabiłem wtedy.
To jest nasz niber.
No właśnie.
Ej, on jest typ obok ciebie, jest typ obok ciebie, Bartek.
Ty go zabiłeś. Powiedzieć, jak to się robi na naszej ulicy.
Typ jest obok ciebie.
Pierdolisz.
Drzewo. Idzie do ciebie, idzie do ciebie naokoło.
Pomóż mi! Nie miałem amunicji, nie miałem.
No jak?
Here, kurwa, gdzie byłeś?
Here, gdzie ty jesteś w ogóle?
W miasteczku.
No, what the fuck?
No, lutował sobie, ogarniasz to sobie?
No chłop mnie jakiś zabił.
Ogarniasz? Lutował sobie. O, siema. Strzelaj. Co ty? Chodź do mnie, szybko, chodź sobie tutaj.
O.
O, magnata! Trzeba go zabić.
Gdzie on jest? Gdzie?
No tu, patrz! No miło, proszę cię.
Umarłeś.
O, bandażuje się.
Ja pierdzielę, przebił.
No zabij to, na hita jest.
No ja nie widzę, co się dzieje.
No się szybko.
On jest za szybki <laughs> na mój internet.
No hitek jeden. No teleportuję ciebie.
Ło!
O, zabiłeś! Nice, nice, <laughs> zabiłeś go. No pa, jaka kosa. Pa, widzisz?
O, widzę, no. Ta kosa, dosłownie.
Jaka ma kosę. No ktoś jest, ktoś jest, ktoś jest, ktoś jest. Hala, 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 gleba, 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 gleba.
Gleba, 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 gleba.
Ja no, sorry, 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 nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj. Co ty od razu wychodzisz? My friend, co ty?
Strzela ktoś.
Czarnuchu.
No kurde, we mnie też strzelił.
Ja uciekam, elo.
Stary mur. Strzela. Gdzie on jest?
Ty, piło mnie wziął.
Nie mam nerki.
Zabił mnie.
Zabijcie go.
I coś wiesz?
Zabił mnie.
Ja pierdzielę.
Biegnę na niego, biegnę na niego.
No uciekam.
Dwóch tu jest.
Czemu my chodzimy we dwójkę?
Ja nie mam knata, nie mam nic, ja tam uciekam.
Laskosy go.
Fabian, we do... O!
Piłę miał.
Ja tam już przeżyję.
No to dawaj na nich.
Mnie goni cała chmara zombie! Zaraz, zaraz.
O, pa, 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 dawaj go, dawaj.
Zabierz mi kolegów!
O jest, gońcie, gońcie.
O skurwysyn z piłą! Elo.
No zabiłeś jednego. No. Jeszcze jednego tam masz.
Ma broń, ma broń.
Tak, na to jak lamus.
No broń. Zabił dwóch, ale kozak.
No jazda, skurwysynami.
Elo, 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 elo.
Wiesz wszystko.
Ja mam łuki tu. Idzie ktoś. To idzie.
Wypad, wypad, co ty, już, wynocha.
Trzcina jest.
Siu.
Trzcina, Trzcina, to ty?
Trzcina, to ty, elo, chodź tu. No bierz lód.
Trzcina, mam twoją kuszę.
<laughs> Wypadł, wypadł.
Lód bierz.
Widzisz, pa, mam walkie-talkie.
Nie chcąco.
Co on robi?
O, no katar z kimś.
Masz, ziomek.
Co, jak to się robi?
O, co zrobi?
Weź.
Gdzie? Oddawaj.
Joink.
O, ale to sobie hita. Masz jakoś ammo... Ej! To był?
Ej, nie bij.
O.
Ty.
O nie, czy Boże.
O, Colt. Ej, on w ogóle nie lutował nas. Pa, Bartek, gdzie jestem? Ja stąd wszystko widzę.
Ja właśnie.
Ty, co to jest?
O, ten co jedzie?
Co jest? Jedzie, kurde, dwóch bambolów.
Bijaj też.
O, jest trzcina, normalnie.
Ej, ty z policji jesteś.
Otwórz.
Yo.
Dobra, miałem zamknięty.
No to nie, to wypad. Jak policja.
Gdzie mam jechać? Powiedz, powtórz.
Nie wiem gdzie.
Jakiś chłop tam biega, widzisz?
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Jest chłop. No zabijemy go.
Dajesz, dajesz go!
No to wysiadamy i lecimy na niego.
Dajesz go, no bo co ty się czaisz? Tamy autem, ho!
Bierzemy Hobbita do ekipy?
Siema.
Elo, co tam?
Tamy autem.
Yo, yo. Ty, zabijamy go, czy nie?
No dawaj, zabijaj go. No dawaj, strzelaj mu.
Dobra, zabijamy go?
On ma Alicę pak jakiś kozacki. Dawaj go. Dobrze.
O, idę,
<laughs> Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Jazda, jazda.
rany, uciekam, uciekam! Ej, ścina, wbijaj! Ścina! Ścina! Wbijaj! Ścina, to auta, to auta.
Ja
Chodź, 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 chodź.
Co ty robisz?
mam katanę kozacką.
Ale ja.
Fajnie, Hobbit.
Zgasz latarę, zgasz latarę.
No co ty robisz?
O, pa, pa, pa. To jest jakiś chłop. Chłop tam jest.
O kurwa, spierdalaj.
Ściela, ściela, ściela. Zabijemy go. To ty Hobbit. Pa, dawaj moje itemy.
Nie, to...
Dawaj go, zabijamy.
No jest gość.
O, w dupę.
Spierdalajcie.
Janusz, kolacja, uciekamy.
Trzcina umarł, uciekajcie, trzcina umarł.
Jedź, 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 jedź.
Trzcina umarł nie.
Ja jadę przecież.
No chuj, trzcina umarł.
Moje pole.
Mamy. Zgaś tu. Jezu.
No nic nie widzę, drogi nie widzę.
Drogi nie widzę, ten co mówi.
No nie.
Drogi nie widzę. O, siema. No jest trzcina, to nie? Trzcina?
Trzcina.
Gdzie ci typek?
Trzcina, normalnie, trzcina.
Patrz, Nie, zamknięte jest, nic się nie weźmie.
Jak koledzy.
Co chciałeś już ukraść? Może nie?
Czekaj, podjadę samochodem, to zatankujemy od razu. Jak się tankuje?
No.
To trzeba mieć kanister chyba, co nie?
No karnister chciał mieć. Karnister. <laughs> Co
O!
Co się stało?
auto?
Jakaś hydraulika się włączyła, <laughs> zaczął skakać.
Umiesz tankować to?
Patrz, on podnosi to.
A co robi?
Ile on tego...
Już naprawiony jest.
Weź nie strasz.
Go, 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 jazda, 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 jazda. Auto, auto, auto.
Tylko nie wiem gdzie.
No jej, co ty tak czekasz? Ty masz chatę.
To? To jest twoja chata?
Brawo teraz.
Ruder?
<laughs> Ten burdel. No i tam, pa. Pa, jaką ma chwilę, gość.
O kurde, co?
Kurde, ale ma willę chyba.
Ej, ale to chyba to jest z brzozy. To nie jest z metalu.
Wbijaj tam autem.
Mogę auto zaparkować?
Masz tu jakieś itki. No wbijaj autem.
W domu? On cię zabije.
Tego nie no, weź, no bo ja nie wyjdę.
Wow.
O, ale kozacka chata.
O, jaka kuchnia, pa.
Oj, lol.
Trochę nie chronimy nic.
Pa, jak na górę uciekł. Trzcina.
O, mamy łóżka pa swoje.
Normalnie willa.
Pa.
No swoje łóżka mamy, ja biorę to.
Ty, kto to jest? Ty, kto to jest?
Ty, można tu?
Kurwa. O, o.
A on mieszka pod schodami?
Tak, grzebie w dupie.
Nie masz?
Wyciągaj ten.
Ej, wyczajcie, że on ma taką chatę zarąbistą, on śpi pod schodami?
<laughs>
Joink.
O, <laughs> maskara, pa. Jaki gnat.
O kurwa.
Bo my tu się będziemy respić, będziemy zamknięci.
A masz jakieś łóżko?
Nie strzelaj, nie strzelaj, spokojnie, spokojnie.